Dzisiaj uroczystość Świętego Wojciecha, męczernika i patrona Polski. W Ewangelii czytamy słowa Jeżeli ziarno pszenicy, wpadrzy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo, a jeśli obumrze, przyniesie plon obfity. Święty Wojciech to taka postać, której po ludzku nic w życiu nie wyszło. Dwukrotnie obejmował stolicę biskupią w Pradze, ale za każdym razem jego posługa kończyła się katastrofą, dlatego, że był wierny Ewangelii. Kiedy przebywał w Rzymie, uciekając z Pragi, był szczęśliwy jako benedyktyn w opactwie na Awentynie, ale na polecenie papieża musiał wrócić do swojej stolicy biskupiej. Kiedy po kolejnej klęsce chciał zostać misjonarzem w Prusach, już, po pierwszej, już w pierwszej nieudanej wyprawie został zabity. Nic mu w życiu nie wyszło. Tylko świętość, a jego męczeństwo jest faktem fundamentalnym dla kształtującej się wówczas państwowości polskiej. Nawet nasze porażki w, w oczach Jezusa i w oczach wielu ludzi mogą mieć ogromną wartość.